Zapraszam, jakie świetne dzisiaj zadania, takie czysto geograficzne, wspaniałe. Jedziemy. Zadanie 14. Na mapie numerami od 1 do 7 oznaczono wybrane parki narodowe w Polsce. Uzupełnij zdania, wpisz właściwe numery wybrane spośród podanych w nawiasach. Przeczytajcie, spróbujcie odpowiedzieć. Zacznę od ważnego zdania. Uwaga, maturzyści. Nie może być żadnego maturzysty, który nie potrafi parków narodowych na mapie i nie zna ich głównych cech. Ja bardzo lubię ten temat. Jak się w niego wdrożycie, nie tak książkowo, tylko jak Was to zainteresuje, zawsze sobie myślcie tak na zasadzie, jakbyście mieli pojechać do parków narodowych. Patrzę sobie te loga i kurczę, chyba raz, dwa w trzech parkach narodowych jeszcze mnie nie było i już czekam, żeby je odwiedzić. Uwierzcie, wspaniałe mamy parki narodowe. Tyle bym Wam tu mogła teraz polecić na weekend, na romantyczną wyprawę. Przepiękne to są miejsca. Ograniczę się może teraz do tych, których tyczą się te zadania. Park Narodowy o krajobrazie bagienno-łąkowym, położony w Pradolinie. Oznaczono na mapie numerem 1 czy 2. Położony w Pradolinie. Czym jest pradolina? Szeroka dolina utworzona przez połączenie wód roztopowych i rzek i te wody odpłynęły sobie zgodnie z kierunkiem na zachód. Dzisiaj takie pradoliny w większości wykorzystały rzeki. I po tym, co Wam opowiadam, kto wie, czym jest pradolina, to od razu widać, czy w jedynce, czy w dwójce będzie ta pradolina. Ponieważ dzisiejsza rzeka Odra, Warta wykorzystały układ tej pradoliny, no zwłaszcza Warta na tym kawałku. I teraz popatrzmy, dwójeczka to jest taka bardzo znana, duża pradolina toruńsko-eberswaldzka. Macie też piąteczkę, pradolinę warszawsko-berlińską, więc oczywiście tu jestem, dwójeczkę zaznaczam i to jest Park Narodowy Ujście Warty, który słynie z ptaków, z siedlisk ptaków, mnóstwo tutaj ich gatunków. Park Narodowy o rzeźbie charakteryzującej się występowaniem akumulacyjnych form powstałych na skutek działalności procesów eolicznych. Co to są procesy eoliczne? Związane z wiatrem, inaczej wiatr. Więc akumulacyjna działalność wiatru, od razu musicie mieć w głowie wydmę. Wydmę i pustynię może zakumulować wiatr. No i jak uczeń słyszy wydma, to od razu Słowiński Park Narodowy. I racja, tam największe, najpiękniejsze wydmy w Europie, ale mamy do wyboru park 3 albo 4. No to o jakie wydmy chodzi? Ano, kochani, o takie. O wydmy Śródlądowe, popatrzcie, widzicie? To jest wydma, wydma śródlądowa, piękna, no jakbyście się tam znaleźli, pewnie byście nie zwrócili uwagi, byście pomyśleli, że kupa piachu, na niej brzozy. Ach, tak wyglądają wydmy śródlądowe, zakumulowane przed czołem lądolodu. No i z tego powodu, że mówię przed czołem lądolodu, oznacza, że jest to trójeczka, ponieważ w czwórce, no tam już przed lądolodem nie mógł się ten akumulować materiał. Poza Kampinoskim Parkiem Narodowym, o którym tu mowa, takie wydmy śródlądowe są też w Borach Tucholskich. Więc proszę, żebyście o tym pamiętali, czyli w jedynce na naszej mapie. Park Narodowy, w którym występują formy polodowcowe i skały paleozoiczne pochodzenia magmowego, oznaczono na mapie numerem 5 czy 6. Formy polodowcowe, czyli o co chodzi? Formy z lodowca górskiego. A gdzie w Polsce w ogóle były lodowce górskie? Tylko w Karkonoszach i Tatrach. W Szóstce, w Bieszczadach nie było lodowców górskich. No więc od razu mamy piątkę do wyboru. Skały pochodzenia magmowego. Popatrzcie na skały Karkonoszy. Mamy nawet taką znaną skałę granit karkonoski. Przy okazji przypatrzcie się, czy byście na maturze rozpoznali granit. 2, 3, 5. Wszystko się zgadza i zadanie 14.2. Na fotografii wykonanej w Parku Narodowym oznaczonym numerem 7 wskazano strzałką wybraną formę rzeźby krasowej. Park numer 7, idziemy do mapy, Ojcowski Park Narodowy, niedaleko Krakowa. Przepiękny, zwłaszcza jesienią. Idzie się tą doliną Prądnika, te kolory drzew z prawej, z lewej strony, piękne skały, wspaniały. Podaj nazwę formy wskazanej strzałką na fotografii i nazwę odpowiedniego czynnika rzeźbotwórczego, a następnie wyjaśnij, jak doszło do powstania tej formy. Nazwę formy i czynnik rzeźbotwórczy dobierz z podanych poniżej. No pamiętajmy, że część tych zadań możemy drogą eliminacji rozwiązać. Wyrzuć to, co Ci tutaj nie pasuje. Spróbuj. Jadę po kolei. Pierwsze słowo, jakie mam, kem. Przypominam sobie, jak kem wygląda. Okrągły pagórek. Jest to wytwór wód fluwioglacjalnych. Po lądolodzie pozbierały się piaski, żwiry, zbryły martwego lodu, usypały okrągły pagóreczek kem. To przecież nie to samo. Ostaniec, taki najbardziej typowy, to taki powinien Wam się kojarzyć. Ostaniec na wyżynie. Ostatnia skała, poniszczona, wapienna, biała. Pasuje, pasuje, wybieram ostańca.
No i teraz takiej formy nie zrobi sam wiatr, zwłaszcza że zobaczcie, podpowiedź już była i widać ją na zdjęciu. Skała wapienna, skała wapienna, procesy krasowe, więc woda z dwutlenkiem węgla, która rozpuszcza wapienie. Rozpuszczanie wapieni zachodzi nierówno. Tam, gdzie rozpuszczanie zachodziło słabiej, występują ostańce. Rozpuszczanie wapieni. Jak sprawdzaliśmy tą maturę, to właśnie szukaliśmy, czy uczeń użył tego słowa rozpuszczanie. I zadanie 15, najtrudniejsze chyba dzisiaj. Poniżej przedstawiono przekrój geologiczny wybranego obszaru. Na przekroju geologicznym skały z dwóch er, paleozoicznej i mezozoicznej, oddziela powierzchnia zrównania. Które wydarzenia geologiczne wystąpiły przed powstaniem powierzchni zrównania przedstawionej na przekroju? Zaznacz właściwą odpowiedź spośród podanych. Powierzchnię zrównania najpierw szukam na wykresie. Bach, to miejsce twardego odcięcia jednych skał od drugich mam. I teraz idziemy. Poszukajmy od literki A. Pierwsze wydarzenie. Sedymentacja w Jurze i powstanie intruzji porfirów. Ile trudnych słów do przypomnienia. Sedymentacja, przypominam Wam, to depozyt, osadzanie, osadziły się skały, intruzje w wyniku zastygania magmy. Wszystko działo się w Jurze. Jakie to ma znaczenie? Nie bez powodu, kochani, oni podają te nazwy. I wy, wspaniali maturzyści, musicie mieć w głowie co? Tabelę stratygraficzną. Nie, teraz to łatwo patrzeć, trzeba mieć ją w głowie, napisać sobie ją w brudnopisie, nauczyć się jak wierszyka. Nie ma wyjścia. I teraz udowadniam Wam dlaczego. Szukam sobie, gdzie jest ta intruzja porfirów i zobaczcie, znajduję na rysunku Bach tutaj. No to tu jest ta intruzja porfirów. I teraz co? Ta intruzja jest niżej od powierzchni zrównania, więc już by się chciało zaznaczyć tą odpowiedź, bo przecież Wy wiecie, że to, co jest niżej, to jest starsze. Taka jest ogólna zasada co do warstw, ale intruzję, czyli to, że magma się wbiła, to przecież mogło się wydarzyć później i musiało się wydarzyć później. A dlaczego? No, wyobrażacie sobie, że magma zastyga w powietrzu, przecież te skały musiały już być, żeby ta intruzja mogła się w nie wbić.
Zatem, czyli tak, zapiszemy to sobie w Jurze, tak, mam tą intruzję porfirową. Tu Wam napiszę. W Jurze jest intruzja. A ja szukam starszych wydarzeń od tej powierzchni zrównania. A zastanówmy się, kiedy ta powierzchnia zrównania w ogóle się wytworzyła. Zobaczcie, poniżej niej mamy karbon, dewon, to są ostatnie skały, dewon, czyli musiała być po dewonie, a nad powierzchnią zrównania leży trias, ciach. Czyli jakbym Wam miała przewidzieć, kiedy doszło do powstania tej powierzchni zrównania, to gdzieś w tabeli w tym miejscu. A intruzja była w Jurze, no czyli skreślam, była później. Dobra, teraz B. Sfałdowanie skał paleozoicznych i powstanie uskoku. Skały sfałdowane, no to zawsze takie wywijasy. No to widzę, sfałdowane były dolomity, wapienie, margle, czyli wszystkie poniżej, jakbym miała wskazać tą literkę B, i uskok, który był po tym fałdowaniu, tu zapiszę Wam B, ale zobaczcie, powierzchni zrównania on nie przesunął, czyli powierzchnia zrównania była później. I to jest ta dobra odpowiedź, już ją znalazłam, zobaczcie, B. No ale nie odpuszczę tego zadania, przeczytajmy je do końca. Sedymentacja w paleozoiku i wyerodowanie doliny przez rzekę. Rzeka na tym wykresie jest jakby na samym końcu. Ona sobie tu popłynęła, jak już te skały były naokoło, tak? Czyli będzie zdecydowanie młodsza od Jury, odpada. I D. Transgresja morza i denudacja skał jurajskich. Jak słyszycie coś o morzu, to od razu odkładanie wapieni. Tu była transgresja morska. Znowu w Jurze Wam tu falę narysuję, czyli oczywiście później od powierzchni zrównania i tą literkę D napiszę tutaj sobie, tak? No, czyli brakuje mi na tym przekroju literki A, dopiszę ją i zobaczcie, jeszcze raz powiem. Tak z rysunku wydawałoby się, że A i B są niżej. A odrzuciliśmy, znając tabelę stratygraficzną, tylko wydarzenie B jest starsze od powierzchni zrównania. Trudna ta geologia. Kto ma problem, no to na kursie moim jest odcinek litosfera, procesy endogeniczne i tam wszystko starałam się wytłumaczyć o tych przekrojach. Kto ma ochotę, niech korzysta. Dziękuję.